Dzisiaj będzie kilka słów o wampirach, czyli porozmawiamy o nowym filmie Jima Jarmuscha, Tylko kochankowie przeżyją. Jak już wspomnia- Jak już wspomniałem, będzie o wampirach, ale to nie jest horror. To nie jest nawet film grozy. Tak naprawdę tam w tym filmie nie ma krwi jako tako. Jest to film Jima Jarmuscha, więc jest on troszeczkę inny, ale po kolei. Głównymi bohaterami jest para właściwie wampirów, grana tutaj przez Toma Hiddlestona i Tildę Swinton, którzy no już są znudzeni swoim życiem, bo już żyją ileś tam setek lat i no tak naprawdę już nie podoba im się, w którą stronę ten świat podąża, że dąży do degrengolady i tak dalej. No i niby wszystko jest w porządku, ale odwiedza, ponieważ żyją w dwóch różnych miejscowościach, ona żyje w Maroku, on w Stanach Zjednoczonych. W końcu Ewa, on ma na imię Adam, też bardzo, bardzo fajne skojarzenia biblijne. Przyjeżdża go, odwiedza i niby wszystko jest w porządku. Każdą chwilę wolną spędzają ze sobą, są zakochani od sobie od, od lat i wszystko niestety się zmienia, zmienia jak y, siostra Ewy, która ma na imię również Ewa, y, przyjeżdża ich odwiedzić. Tutaj nie będę wam nic mówił, bo tak naprawdę w tym filmie to nie fabuła jest istotna. Tak jak mówiłem, to jest film z wampirami w roli głównej, ale to nie jest film grozy. Tutaj nie ma, nie będziecie się bać naprawdę na tym filmie. Raczej tutaj chodzi o to, że wampiry, przynajmniej dwu-, dwójka głównych bohaterów, są pokazani jako osoby, które rzeczywiście są znudzone tym życiem, ale one biorą z niego co najlepsze. To znaczy sztuka, poezja, nauka. Na przykład Adam, grany przez Hiddlestona, zawsze wspierał naukowców. Czy to był Isaac Newton, czy to był Einstein, czy to był Tesla, czy chociażby wspomniany nasz Mikołaj Kopernik. Zawsze ich wielbił, zawsze ich wspierał. Kolekcjonuje instrumenty, oczywiście stare, więc są antyczne. Ma na przykład Gibsona z tysiąc dziewięćset piątego roku. Nie sprawdzałem, naprawdę nie mam pojęcia, ile to kosztuje, ale domyślam się, że nie kilka złotych. I głównie o tym filmie chodzi o uczucie i o przemijanie. O to, co zostawimy po sobie, o to, kim jesteśmy, jak, jak się zachowamy. Tylko kochankowie przeżyją, wydaje mi się, to jest cała kwintesencja tego, że y, życie bez uczucia, życie bez y, jakiegoś sensu, nadziei, tam naprawdę nie ma jakiegoś logicznego uzasadnienia. Trzeba po coś żyć, trzeba coś chcieć, coś dawać, czegoś pragnąć, żeby to nasze życie miało sens, bo inaczej jesteśmy jak ludzie, czyli jak to właśnie Adam nas określa, jak zombie. Po prostu nic, tylko dążymy z jednego miejsca do drugiego, niedługo zaczniemy się zabijać, bo już nie będzie pewnie chodziło o benzynę, o ropę, tylko o wodę. Taka delikatna mała puenta jest tutaj. Film bardzo fajny. Daję temu filmowi siedem w skali na dziesięć, ale ostrzegam Was, to jest film bardzo klimatyczny. To znaczy, jeżeli na przykład widzieliście y, Truposza albo Broken Flowers z Billem Murrayem, to jest taki film. Powolutku, nic się nie śpieszy, wszystko jest celebrowane.
Tym bardziej wampiry jako tako to jest tylko tak naprawdę jakiś tam dodatek, żeby, żeby wziąć, żeby pokazać, bo wiele rzeczy z ich mitologii to tak, wziął, wziął sobie to, stąd, to, to, to. Nie ma nagle, że to wszystko, że osinowe kołki, że czosnek, że to i tamto, że wampiry są mega silne i w ogóle. Nie. Jarmusch sobie wziął jedną rzecz stąd, bo mu to pasowało, drugą stąd, yy, trzecią stąd, to nie, to nie pasuje i tak dalej. Nie ma jakichś na przykład, że czosnek i je zabija, nie. Albo że na przykład jak ostatnio było w, bodajże w, w sadze, że wampiry mogą chodzić w dzień, tylko się błyszczą, czy coś takiego. Nie, takich rzeczy nie ma. On po prostu wybrał kilka rzeczy, którym pasowało i dziękuję. Dodał oczywiście kilka swoich rzeczy, bo jakże mogło być inaczej. Jim Jarmusch znany jest z tego, że tak, tak robi i to jest w ten sposób. Naprawdę nie stresujcie się, że film nie ma akcji, bo tam naprawdę niewiele się dzieje. Fajnie jest, bo na przykład pojawia się John Hurt w roli drugoplanowej oraz pojawia się też Anton Yelchin. Mała rola, aczkolwiek bardzo ważna. I to mnie właśnie buduje, że film, który nie ma jakiejś większej, wiele akcji, ma tylko fajny klimat, potrafi być ciekawy. A jeżeli znacie filmy Jarmuscha, jeżeli lubicie filmy Jarmuscha, film na pewno wam się spodoba. I tutaj moje pytanie, ponieważ ci, którzy znają Jarmuscha i lubią, będą y, lubili ten film, będą uwielbiali ten film. Osoby, które y, nie znają, którym takie kino jest obce, powiedzą, a bez sensu w ogóle, co to jest, tego się nie da oglądać, y, po dwudziestu minutach już przysnąłem. A moje pytanie do Was brzmi, który, wa- który film Jarmuscha Wam się podoba naj- najbardziej? Bo ja na przykład osobiście nie potrafię wybrać. To byłaby walka pomiędzy y, Truposzem, pomiędzy Ghost Dog i Broken Flowers. Pewnie bym się skłaniał bardziej ku Broken Flowers albo, <laughs> albo Ghost Dog, bo mimo wszystko Forest Whitaker oraz Bill Murray są jakoś y, bliżsi mi niż Johnny Depp, ale to jest moja opinia. Jaka jest wasza? Czekam jak zawsze, piszcie pod recenzją. W ogóle jedną z fajnych rzeczy jest to, że wspólne dla nich, że wszyscy mają bardzo dziwne włosy. Fryzury takie jak, jeżeli pamiętacie bajkę o Jacku i Placku, to oni takie właśnie, właśnie włosy mają. I to wydaje mi się, że to jest jedna z tych rzeczy maleńkich, które Jim Jarmush dołożył od siebie i powiedział, tak ma być i koniec. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam do komentowania i subskrybowania. Jeżeli podoba mi się, co teraz widzicie, zaraz tutaj pojawi się cztery pozostałe recenzje. Zapraszam do obejrzenia. Zerknijcie również na y, mojego bloga oraz na Facebook. Szukajcie Japony Przerwałem, czyli trochę kultury chamie. A my widzimy się już niedługo. Cześć!